Moje zoo, zasady przykładowa rozgrywka. Jest to gra od Gdańskiej Organizacji Turystycznej, dostępna chociażby w zoo gdańskim, więc fajna pamiątka. Od 7 roku życia, 2 do 4 graczy, 40-50 minut. Wzorowanie na Ark Nova, tylko w takiej wersji mocno rodzinnej, dziecięcej. Generalnie fajny pomysł. Teraz tak, kto tu jeszcze to nam zrobił? Sekunda, Sławomir Czuba. Tu to mam, o, to jest ważne. Sławomir Czuba, ilustracje Kornelia Wasilewska. No i tu zarządzanie projektem, redakcja, tak. I co my tu mamy? Mamy tak, takie zwierzaki będą. I są to jedzące warzywa, owoce, pingwin przylądkowy, żyrafa ugandyjska, panda ruda, słoń afrykański, hipopotamek karłowaty. Mamy nazwę polską, po łacinie, mamy symbole i te symbole to mogą być pokazy karmienia, takie pokazy edukacyjne lub zabawy, o, z piłeczkami, takie to zabawy. Oprócz tego, co je, bo tu widzimy, że mogą mieć mięso, ryby, warzywa, owoce, sianko i zielonka. Potem mamy te takie zwierzątka bardziej, które na czerwono to są chyba tutaj jako te zagrożone bardziej. Tak, bo tu mamy narażony, zagrożony, generalnie jakie to jest, jakie one są, na jakim poziomie ochrony. I mamy krokodyla kubańskiego, żółwia promienistego, orangutana borneńskiego, szpaka balijskiego. I potem mamy kondora wielkiego, lwa angolskiego i geparda grzywiastego. O każdym oczywiście jest trochę tutaj informacji. To są nasze wybiegi, znaczy pierwszego gracza. I co my tu robimy w tej... Aha, jeszcze tak. Co my tu robimy w tej grze? Po kolei, o, może w ten sposób zaczniemy. Mamy tak, mamy takie kroki jak współpraca, dobieramy jedną kartę ze stosu i dokładamy ją na rękę, tak? Startujemy z 4 kartami, tylko nie piszę w instrukcji, czy mają być karty pożywienia czy zwierząt. Ja dobrałem 4 zwierząt, a pewnie jako tą jedną kolejną dobrałbym w takim razie pożywienie, tak? Bo na początku mamy dobrać jedną kartę. Natomiast to nie jest sprecyzowane, może 2 stąd, 2 stąd, trudno powiedzieć.
I oczywiście musimy mieć cel jawny, tak? I w celu mamy punkty za odpowiednie rzeczy, czyli tam za wybieg jaki, za jakieś stanowisko, za te symbole typu tam pokazy karmienia, za odpowiednie zwierzęta. 1, 2, 4 punkty, tak? Więc mamy tak, mamy współpraca, dobieramy te nasze karty. Potem mamy budowę, wybuduj wybieg albo punkt obsługi gości. I tu mamy tak. W jednym wariancie mamy, że jak to bierzemy jako za punkty, w innym będziemy za to płacili. Mamy lodziarnię, mamy jakąś restauracyjkę, toalety, punkt informacyjny, tak? Mamy je ustawić od 4 do 1 na koniec. Wybiegi. W wersji jednej mamy tylko tak zrobić, w drugiej mamy, że płacimy za to. Wtedy startujemy z 30 kasy na rękę, mamy tutaj kasę taką, takie nominały. I mamy tak, XXL-ki, to jest L-ka i XL-ki, takie rodzaje. To jest zwykły, uatrakcyjniony, o tak, uatrakcyjniony to jest. Więc tak. I pierwsza ta współpraca, dobierz jedną kartę ze stosu i dołóż na rękę, następnie przekaż jedną dowolną sąsiadowi po lewej. Potem mamy budowanie, wybuduj wybieg, czyli generalnie te tutaj, tak. Oczywiście na naszej planszetce. Wybuduj wybieg albo punkt obsługi gości, czyli te maluchy. Zamiast budowy wybiegu możesz uatrakcyjnić jeden wybieg, czyli no, wracamy na tą stronę. Potem mamy zasiedlanie tego wybiegu. Wprowadź zwierzę na wybieg, jeśli masz zwierzaka, czyli po prostu dajemy na żeton. Mamy mieć kartę zwierzaka, no czyli jedną tutaj z tych, tak. Kartę dostawy odpowiedniego pożywienia, czyli no, które pożywionko. Odpowiedni rozmiar wybiegu, no czyli rozmiar wybiegu. Jeśli nie posiadasz wybiegu, możesz dobrać jedną kartę lub wymienić dowolną liczbę kart z ręki. Więc mamy wymianki, to jest znacznik pierwszego gracza. No i tak. No celem jest zwycięstwo na punkty, tak. W tym właśnie z tych kontraktów. I mamy tak, współpraca, budowa, zasiedlanie było powiedziane. Punkty, znaczy ikony, pokaz edukacyjny, pokaz karmienia, pokaz zabaw zwierząt, tak. Potem 2 punkty za każde zwierzę, które zamieszkuje wybieg, jak skończymy, tak. Aha, kiedy zakończenie może najpierw jeszcze. Gdy jeden z graczy nie ma już możliwości ani wybudowania żadnego wybiegu lub punktu obsługi gości, czyli nie możemy tych tutaj ani tych wybudować. Czyli generalnie mamy planszetkę zapełnioną. Urozmaicić wybiegu też już nie możemy, czyli nie możemy odwrócić, tak? Wtedy kończymy. Czyli mamy wszystko odwrócone i wszystko wybudowane, pełna plansza. Tak się kończy, kiedy skończą się zwierzaki, czyli są podpisy, to talia zwierząt, tak?
No i podliczamy punkty i tu mamy tak, 2 punkty za każdy zwierzę, który zamieszkuje wybieg, 1, 2, 3 lub 4 za taką liczbę punktów, jaka jest na odwrocie każdego punktu obsługi gości, czyli tutaj widzimy obsługi gości. I za realizację celów, no to widzimy na celach. I bonusy. Piątka za zabudowanie każdego pola, piątka za zasiedlenie wszystkich pustych wybiegów w swoim zoo, piątka za największą liczbę różnych gatunków, piątka za największą liczbę wybiegów w tym samym gatunku zwierząt. Jak remisujemy z innymi, to każdy dostaje. No i wygrywa ten, który najwięcej punktów zdobywa. A tu jeszcze ten wariant dyrektora zoo, no to mamy mieć 30 na ręce, mamy mieć te odwrócone, ile kosztują wybiegi. I tutaj mamy tak. Opłacamy koszty budowy, to jest pokazane właśnie z tego. Punkty obsługi gości też kosztują, te malutkie. I co jeszcze? Przed budową jak zwierząt zasiedli wybieg w kolejnej fazie, jak żadne warto postawić punkty obsługi gości. Że na bieżąco dostajemy punkty z celów. O, tak to. Po prostu włącza nam się dodatkowo baza początkowa punktów, tak, znaczy tych pieniążków, jako pieniążków i musimy płacić za te punkty, które dajemy na planszetkę. Generalnie jest to taka rodzinna, dziecięca kopia gry Ark Nova, bardzo fajnie zrobiona, taka, wszystko tu jest spłycone, żeby młodsze dzieci zaczęły grać kiedyś w to, a kiedyś w przyszłości w Ark Nova. Takie super gra wprowadzająca, aby kiedyś chciała tata, mama grać w tą dużą grę, a tutaj zacznie z dziećmi w to i to są te same mechanizmy jakby, tak? Tylko w wersji takiej mini, trochę uproszczone generalnie. Natomiast bardzo ładnie zrobiona gierka, same też fajne miniaturki tutaj są, duża warstwa edukacyjna, ładnie to jest zrobione, ilustracyjne. Generalnie super produkt, właśnie żeby kiedyś przejść na tą wymagającą Ark Nova, ale tam mamy no około 2,5 godziny zabawy i w ogóle więcej wszystkich tych mechanik. Natomiast to jako takie początkowe, przy okazji pamiątka z Gdańska, no super sprawa, generalnie polecam, podoba mi się, naprawdę atrakcyjny produkt. Ładnie to jest zrobione. Moje zoo, dzięki.